Continental WinterContact TS860 to opona zimowa przeznaczona do samochodów osobowych. Opony tej marki produkowane są w najwyższych technologiach. Firma jest jednym z największych producentów opon. Jeżeli szukasz opon, które zapewnią Ci najlepsze osiągi i bezpieczeństwo, ten model jest dla Ciebie. Model posiada kierunkowy bieżnik z rowkami 3D, które tworzą nowoczesną technologię Snow Curve. Nowatorski system odprowadzania wody w oponie zapewnia bezpieczeństwo w trudnych zimowych warunkach. Continental WinterContact TS860 to niezawodność, najlepsza jakość oraz maksymalne osiągi. Opony Continental to najbardziej zaawansowane niemieckie technologie, będące gwarancją bardzo wysokiej jakości.